Widzimy się już po raz ostatni, jesteśmy blisko celu. Oto nasza grupa. Niestety z dziewiętnastu dotarło tylko trzynastu, sześć zmarło na trasie. Wieczny odpoczynek raczy im dać Pania, światłość wiekuista niechaj im świeci. A oto upragniona ryba. Jest, jakby jej nie było. I nasz transparent, który ocieka potem. I kapie na... Nie kapcie tego. Najprawdopodobniej gdzieś tutaj jest Ojciec Góra. <laughs>
Piłka, piłka dopływa, słuchajcie.
Dostrzeżono nas! O, tutaj jest pan. Ten pan właśnie odczytał naszą miejscowość. Jesteśmy mu za to bardzo wdzięczni. O, nie zauważyłem go. Give me some fish, give me, give me some fish. Czujecie tą satysfakcję? Tak! Ale to nie była ta główna ryba.
Mogło być A będzie lepiej.
Jak było?
Cupca!
Cupca? Cupca!
Proszę, Cupca to dała głos, słuchajcie. A cała reszta tak jakoś...
Zmierzamy teraz w kierunku tego oto światła. Niech światło nas prowadzi.
No.
Szukałem was.
Proszę was. Plastyk Kielce.
Raz. To będzie na YouTubie, wyślę wam linka.
Rawicz, a gdzie są wronki? Gdzie są wronki? Ja się pytam.
A kto jest we Wronkach? Konik!
Nowa Wieś Królewska.
Które?
Lubin. Zagłębie Lubin pod rybą.
Zagłębie Lubin.
I Wąbrzeźno.
Agata, jak wrażenie z przejścia pod rybą?
Jeszcze nie było Wąchocka, nie było jeszcze.
Czułeś ten dreszczyk emocji? Czułeś?
Czuję, czuję, ten deszcz.
Jeszcze czujesz? Jeszcze nie schodzi, tak, to jest to.
Strzelne pod rybą. Pokiwajcie ojcu Janowi, tamten biały niedźwiedź tu.
A tak wygląda zdewastowane przez nas pole. Tam byliśmy, trójka.
Żartujemy oczywiście, kochani. Witamy pod rybą.
Trzymajcie się, trzymajcie się. Siostrom dziękujemy, proszę, jakie miłe siostry.